Hold your ground!
Dotarliśmy do epilogu, także to będzie ostatni odcinek z serii. Zaraz zobaczymy, jak się to wszystko skończy. W istocie bestii leżą brutalne konflikty wybuchające, gdy spierają się potęgi, ale twe kroki wciąż mogą wyznaczać ci o wzroku na tyle nieskalanym, że widzą cały obraz, nie jeno pojedyncze elementy. Co to za brednie? <clears throat> Dobra, jedziemy z ostatnią misją.
Why did the shield not hold? I felt its power. I feel it still. Did I not speak the magic correctly? I must delve again. Iden is in need. I will not forsake my duty. Nor my friend. Odoro Aziras Temporis Acta. Theodorus Optica Azira Temporis Arcanus Acta. Odoro Azira Temporis Acta. Theodorus Optica Azira Temporis Arcanus Acta.
Kurde, że zaczęło mi się kręcić w głowie. Matko. Co to będzie?
The Architect of Fate abandons us! Flee the Nighthaunt's magic!
Others change, I remain.
Co to jest?
It should have worked. What went wrong? All as it should be. So why did the artifact fail me?
I am a ceaseless tide.
Ucieknij przed magią upiornego gonu.
There's something I'm missing. Could it be?
What shall I do next?
Strzelka nie może polec.
The road runs obliquely.
After all your service, all you've sacrificed, your master manipulator has abandoned you.
No! Enough of this charade, my puppet. It is time to end this.
What? Destroy her!
What?
We are guided by the All-Seeing.
Okej. Ta rasa jest całkiem fajna, bo... A czekajcie, bo ja nie mogę jednostek produkować.
We serve the architect of dreams.
Zniszcz upiorne gony zero na czterdzieści.
Advance now.
O cholera.
Keep moving.
I must receive enlightenment.
Dobra, będziemy... Będziemy się tutaj e, leczyć przy tej... E, przy tym miejscu załamania.
I shall surpass expectations.
Raz. Dobra.
Our course is
Dwa.
Decisions, decisions.
fate takes us.
No i co? Ja tu mogę jeszcze jakąś jedną jednostkę stworzyć. siedem na osiem, ale nie mogę nic produkować. Okej. No nic, czekamy tutaj, nigdzie nie będę łaził. Tutaj mamy przynajmniej miejsce, gdzie możemy się leczyć.
We serve the master manipulator.
Dobra, super. A gdzie reszta tych oddziałów?
We will be elevated.
No czekajcie, bo oni tutaj stoją.
Reposition. Kill for the changer of ways.
This makes no sense.
If only you understood, puppet, you might save yourself.
Enlightenment by war.
Wszyscy się wycofali i nagle się pojawili nowi. Aha, bo to nowa...
Acolytes, move. We are shown our course.
Nowa armia się pojawiła. O matko, patrzcie, co tu się dzieje.
Move on.
No w sobie to trzeba to przyspieszyć, nie? Bo tak nie będziemy tu stać.
Move to the new location. We must carry out the plan.
Ale widzę, przeciwnik nie bardzo chce się ruszyć.
The Fate Weaver blesses us!
What am I to do?
The probability of victory increases.
The puppet master intervenes.
Ta też strzela?
Time to alter perception.
Strzelka strzela? Też strzela, dobra, to niech atakuje.
Causes intervention.
Attack, mine splendid steed! Watch, puppet. Thine powers are infinitesimal compared to the changer of ways.
Bez szans przeciwnik.
Will be successful.
I shall soar through them! Death to them all!
Jeszcze wieżyczka trochę nam pomaga.
This place is mine past.
No, wieżyczka to może źle powiedziane.
Arrogance. A grim bell tolls for thee, Strilka.
The path twists often.
Trzeba się ruszyć, bo to...
We move to the ineffable tune.
Destroy the foes of the feathered god!
Mine route has been long planned. Mine future is elsewhere. Fell the enemies of the Blue Raven. Mine fate is sealed.
This should not be happening.
The great scheme requires my attention!
No, na razie to jest
Nothing is ever truly static.
kaszka z mleczkiem.
Deaths are imminent. I follow mine own way. Mine location becomes relevant.
O cholera, o cholera, to może być ciężko.
I am a ceaseless tide.
A new approach is required.
Czekajcie, wycofajmy się tutaj.
We will ascend.
Zwróć uwagę, że ta frakcja chyba...
Wheels within wheels. We are on. Slay the unchanging ones! Move to the new position.
No, się jakoś tak dziwnie leczy.
Slay for the architect of fate! We serve the changer of ways.
Attack mine splendid steed!
Gifts for the changing Lord! Get to the new location.
Dobra, podejdźmy bliżej, bo to... Stoją, nie atakują.
Relocate. Lord, we are wounded! This should not be happening.
You shall not leave this place, Strilka.
Change is upon us.
Ulepszać też nic nie możemy.
Kill for the changer of ways!
Szkoda.
The Fate Weaver blesses us! Slay the unchanging ones!
No znowu ten, cholera.
Kill for the great schemer! Their deaths are our offer!
If only you understood, puppet, you might save yourself.
Kill for the changer of realms!
Cholera, za dużo tu ich.
Lord of Fates, protect us!
Może niepotrzebnie tu wylazłem, wiecie? Więc się może źle skończyć właśnie.
Show me what to do.
Regard my overwhelming might.
The blood is our offering! The change is our gift!
trzydzieści pięć mamy.
We navigate the love.
trzydzieści sześć.
Strike them down! Harvest their souls!
Dobra. <clears throat> Pytanie, co dalej?
My power is obvious.
Slay for the architect of fate! We need protection, changing one!
What sorcery is this?
I undertake to
Koniec?
Not such a powerful artifact, is it? Now to complete the destruction!
This cannot be.
And yet it is.
Who dost thou address?
It cannot be talking to me.
I speaketh to thou, puppet.
Do not address me so! An equal share we take in action. Mine will dost have the same import as yours.
<laughs> Art thou so surprised? Every step hath been prescribed across the pages of time, both thine and mine.
Why hast thou betrayed me, mine own sister? Have I not been thy faithful companion these many years?
What have I done?
We all act in accordance to the architect's plan. I giveth my soul and taint this magic with ruinous intent. I taint the land it sits upon. I taint all those who would dare to use it. I taint thee! Victory is ours! They met me! Now thy doom is upon thee! I can almost see thy face from it. How delicious doth this taste! A nectar of spent ambition. It is.
The enemy were insignificant.
Co to za farmazony? Ukończ kampanię na poziomie kronikarz. Tam jedna misja chyba nam tylko mm, została do ukończenia na poziomie normalnym. Także myślę ją powtórzyć.
Sigrun, we've been deceived, but by the will of Sigmar we shall put it right. There must be some way that we can remove the artifact's corruption from Harcanibus. Sigrun, no.
Begin the cleansing.
Do not act in haste, I beg you.
Matko, czyli jakby mało która krucjata, krucjata nosząca światło dociera do celu. Jeszcze rzadziej zdarza się, by krucjata przetrwała pierwszy rok. Niebezpieczeństwa czyhają na ciała i dusze. Jednakże z każdym uderzeniem dzwonu świtu kolejne krucjaty wierne celowi wyruszają w niebezpieczne krainy z niezachwianą odwagą. To tak wygląda, jakby jeszcze jedna część miała powstać. Tak mi się wydaje. No i nic. Napisy końcowe. Zmień prędkość. Eee, wiecie co? W sumie nie wiem, czy chcę to oglądać.
Ale możemy <clears throat> tutaj jeszcze chwilkę posłuchać tej muzyki i poglądać zdjęcia. No i czas na podsumowanie. Generalnie <clears throat> gra, każdy widzi jaka jest. Natomiast no, grało się całkiem fajnie. Ja nie jestem jakimś miłośnikiem strategii, aczkolwiek no, ten tytuł był całkiem przyzwoity, można powiedzieć. <clears throat> Tak samo podobało mi się z, um, seria z Dawn of War, od Warhammera oczywiście. Wszystkie trzy części ukończyłem. Na kanale oczywiście tych gier nie było, no ale może kiedyś, kiedyś nagram. Raczej chcę się skupić na nowszych tytułach, a nie nagrywać stare, bo nikt tego nie ogląda. <clears throat> Lubię StarCrafta, lubię Warcrafta. Takie strategie, może to jest bardziej R T S niż strategia. O. E, no cóż, kończymy serię. siedemnaście misji. W sumie no, całkiem fajnych. Myślę, że tutaj mm, mogę polecić tą grę. Natomiast e, na jakiejś promocji oczywiście, bo pełnej kwoty gra nie jest warta. <clears throat> Także no, mieliśmy polski język, to też plus jakiś. No i tutaj kilka godzin grałem. Także gra nie jest też jakaś krótka. Możemy sobie tutaj jeszcze ewentualnie zaraz sprawdzimy. Wiecie co, ja to zamknę. Już nie będziemy tego oglądać. Tu nawet wyzwań nie było. Wybór rozdziałów. Widzicie, tu mamy wszystkie rozdziały ukończone. Tutaj tylko jeden ukończyłem na poziomie e, łatwym, bo <clears throat> powiem wam, że próbowałem raz pięć czy sześć razy, no i za cholerę nie mogłem sobie poradzić tam. Nie wiem, czy czasem nie wkradł się jakiś błąd. No i większość wyzwań, jak widzicie, mamy ukończone. <clears throat> Nie wszystkie, ale większość jest. Zobaczmy, co tutaj jeszcze gra oferuje. Kampania kontynuuj. Ej, po co ja to włączyłem? Czekajcie. O, wieczna wściekłość. Konflikt zbliża się do nieubłaganego końca, a moc Sigmara stanęła w szranki. E, to dobra, to mnie gdzieś wywaliło do tego. Eee, wyjdź z gry. <clears throat> Wywaliło mnie do ostatniego <clears throat> chyba zapisu ręcznego. Mamy tu jakieś pakiety, e, to znaczy tak, pakiety ja tutaj mam już, bo nie mamy zwykłej wersji, tylko wersję jakąś tam deluxe czy coś. Tu mamy pakiet bohaterski, Kurdos, posępny przywoływacz. No to jak wejdziemy sobie w to, to mnie do, na Steama przekierowuje znowu, to nie będziemy tego, tego wam nie pokażę. No mamy tutaj jeszcze możliwość em, grania em, z, wybra-, wybierania sobie frakcji, tak. E, chociaż czekajcie, bitwa offline. Ja nie mogę z komputerem pograć?
O, takie fajne rysunki, przynajmniej sobie to obejrzymy. Nieśmiertelni Gromowładni. Nieśmiertelni Gromowładni to żywa manifestacja woli Sigmara, zastępy półbogów, których misją jest przywrócenie nadziei w, w rozdartych konfliktem krainach śmiertelnych. To zrównoważona, wytrzymała frakcja, zdolna reagować na każde zagrożenie. <clears throat> Czekajcie, źle. Hmm, anuluj. Tutaj mamy okrutniacy. Brutalni przebiegli Orrukowie, bagienni służący zniszczeniu, korzystają z trucizn i potężnych bestii. Ich niedostatki w obronie równoważą umiejętności zakłócające, dzięki którym manipulują przebiegiem bitwy. Tu mamy jeszcze uczniowie Centha, nie wiem jak się to czyta. Wyznawcy i demony, które przysięgły wierność Bogu chaosu i Panu zmian, są mistrzami oszustw oraz plugawych spisków, a pole bitwy kontrolują dzięki szerokiemu wachlarzowi czarów ofensywnych i zakłócających. Ta frakcja ma bardzo fajne jednostki walczące w dystansie. W zasadzie można by z tymi jednostkami e, grać bez jakichś tam wojowników z mieczem. I mamy tutaj jeszcze upiorny gon, którym nie grałem ani raz. Ale myślę, że chyba już tego nie będziemy, bo można byłoby to sprawdzić i pograć tą frakcją, ale myślę, że już mi się chyba nie chce. Zastępy potępionych dusz zjednoczone w wojnie przeciwko żywym przez wielkiego nekromantę Nagasza. Pojedynczo są słabe, ale całe ich legiony może przytłoczyć i przerazić zastępy wroga. O tą frakcją nie graliśmy. Co tu jeszcze mamy do wyboru? Poziom trudności łatwy, średni i trudny i bardzo trudny. Powiem wam, że generalnie na tym poziomie średnim było kilka misji, które musiałem rozpocząć od nowa, no bo poległem. Ale także poziom średni taki jest, no średni, średnio trudny. Ja nie jestem mistrzem e, oczywiście w R T S-ach, strategiach, ale to może też być tego przyczyna. No cóż, więcej tutaj wam nic nie pokażę chyba. Mm. No bo gra generalnie nic więcej nie oferuje. Oczywiście możemy sobie tutaj chyba, chyba pograć z komputerem. Stwórz bitwę offline przeciwko S I, tak. Można sobie z komputerem pograć i powbijać jakieś tam achievementy, które nam brakują. Także mordeczki, to wszystko, nie przedłużam. Kończymy serię. E, oczywiście jutro się pojawi seria z nowej gry. E, nie zdradzę jej z jakiej. Bądźcie na bieżąco, czuwajcie. Standardowo kończy się jedna seria, pojawia się nowa, także ja wam dziękuję za łapeczki w górę, za komentarze, za suby, za to wszystko, za to, że oglądacie moje filmy, jest mi niezmiernie miło. No i cóż, to wszystko. Pozdrawiam, cześć.